Szczęść Boże, witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie, cieplutko i milutko w ten piękny, słoneczny dzień przy błękitnym niebie. Kochani, po pierwszym ulewnym deszczu e, roślinność po prostu wybujała. Widzicie już zielone drzewa, e, busz po prostu e, eksploduje życiem. E, jest zielono i, i świeżo. E, ptaszki śpiewają i jest cudownie. Pora deszczowa to też czas na e, sezon mango. Przed chwilą zjadłam dwa pyszne, soczyste mango, ale no nie będę wam robiła więcej smaku, bo mowa jest o budowie. Kochani, prace postępują. Cieszę się ogromnie, e, ponieważ te fundamenty są już ob- obbudowane. <laughs> Niestety brakuje mi polskich specjalistycznych słów, żeby to wszystko określić, ale sami zobaczcie, co się dzieje. Więc wypełniamy e, ziemią te fundamenty i no oczywiście jeszcze raz przeszukujemy wszystko, czy nie ma pozostałości po korzeniach, żeby nam tutaj nic nie rosło pod budynkiem. No i polewamy wodą i ugniatamy. Mamy taki kompaktor, który nam tutaj bardzo pomaga. No, ludzie są bardzo zdeterminowani, też chcą e, szybko postępować z tą budową. E, no ale trzeba to zrobić wszystko bardzo, bardzo solidnie. Kochani, raz jeszcze i jak zawsze na koniec bardzo gorąco Wam dziękuję e, za to, że jesteście z nami, za to, że widzę Was, że oglądacie e, to, co przygotowujemy. Bardzo Wam dziękuję za, za wsparcie. O, kochani, liczę na pomoc boską i liczę na pomoc waszą, bo to dopiero fundamenty. No a jeszcze trzeba to pociągnąć wszystko w górę. Niech Wam Pan Bóg błogosławi i wynagradza. I e, do zobaczenia e, przyszłym razem. Szczęść Boże.